A czy ty wiesz, dlaczego ty przyszedłeś na ten świat?
Dlatego, żeby, żeby, żeby oglądać bajki i żyć. No i też rosnąć, jeść.
Rośniesz?
No.
Szybko?
No, no wolno.
Po co rośniesz?
Po to, żeby być strażakiem. Jak, jak dorosnę, to będę strażakiem, a jak dorosnę, to będę chodził do szkoły strażackiej. Tam, tam będzie gaśnica, a ja w płomień malutki psz, gaśnicą.
Co ciekawego jest w byciu strażakiem?
Gasić pożary, uwolnić ludzi z płomieni.
Czy ty masz dobre serce?
Mhm.
Gdzie ty masz to serce? A po czym można poznać, że ty masz dobre serce?
Po moim biciu serca.
A jak ono bije?
Szybko.
No jak? A dlaczego ono tak szybko bije?
Dlatego, że ja biegam.
A teraz jak siedzisz, też tak szybko bije? Uspokoiło się.
No.
A dlaczego chcesz ratować ludzi z pożarów?
Bo trzeba wtedy założyć maskę tlenową, taki kask specjalny i jeszcze taką butlę tlenową na plecy. Ona jest ciężka.
A wiesz, że ty będziesz bohaterem?
Mhm.
A wiesz, co to jest bohater?
Mm, tak.
Kto to jest bohater?
Strażak albo policjant, albo kierowca karetki.
Dlaczego kierowca karetki jest bohaterem?
Bo ratuje ludzi, jak są ranni.
A dlaczego karetka tak bardzo szybko jedzie?
Bo musi zdążyć
Do czego?
do pożaru.
Karetka pogotowia?
No, żeby czekać na rannego.
Hmm. Dlaczego ten czas jest taki ważny?
Bo jak są samochody przed, to są specjalne sygnały, które jo, robią ijo, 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 ale głośno, żeby kierowca w samochodzie słyszał.
A dlaczego to jest ważne, żeby ratować ludzi?
Bo tak akurat działają strażacy.
I tobie się to podoba. Będziesz dobrym strażakiem?
Mhm.
A jaką szkołę trzeba skończyć, żeby zostać strażakiem?
Strażactwa.
No dobra, a jaki sprzęt ma strażak?
Wóz strażacki, hełm, gaśnicę, strój, mundur i jeszcze siekierę.
No. Mhm. Do czego ta siekiera potrzebna jest?
Do wyłamania drzwi od razu.
Czemu tak od razu trzeba je wyłamywać?
Bo trzeba szybko podejść do płomienia i gasić wężem.
Żeby uratować.
No.
Czy to jest bezpieczna praca?
Tak.
Nic się strażakom nie dzieje?
Nie.
Jesteś pewien?
Tak. Tylko mają brudne stroje i muszą się Umyć.
Czy to jest ciężka praca?
Mm, trochę tak.
A dlaczego jest ciężka?
Bo trzeba umyć na przykład w wannie czy w zlewie. To jest trudne.
A wiesz, że twoje imię pasuje do zawodu strażaka?
Mhm.
Wiesz, jak masz na imię?
Wojtek.
Pasuje?
Mhm.
Mhm, bardzo nawet, wiesz?
Dlaczego?
No, kiedyś była taka bajka, jak Wojtek został strażakiem. Może to była bajka o tobie? Nie wiadomo.
Jest też orkiestra strażacka.
Co to takiego jest?
Orkiestra strażacka pomaga się roztańczyć strażakom. Oni wtedy tańczą tak jak, jak prawdziwi ludzie.